Państwo nie może być e, słabe, bo jeśli będzie słabe wobec osób, które wydaje się, że są silne, no to gdzie my będziemy, gdzie, gdzie skończymy?
Czy takie informacje o tym, jak Karol Nawrocki traktuje pracowników, może stać się przyczyną jego porażki?
Ale on po prostu jest e, złym kandydatem. Prezentuje sobą wartości, które nigdy na powrót nie połączą Polski ze sobą. Jest to człowiek, który z pewnością nie będzie budował silnej Unii Europejskiej, nie będzie budował silnej Polski i nie będzie budował nas wspólnie jako narodu.
Przed Komisją do Spraw Pegasusa nie pojawił się Zbigniew Ziobro. Sejm na kolejnym posiedzeniu będzie głosował na temat zniesienia jego immunitetu byłego ministra. Czy pani zdaniem w związku z wydarzeniami przed Komisją do Spraw Pegasusa Zbigniew Ziobro powinien trafić do aresztu?
Decyzję wyda sąd. Nie jest to moja decyzja. Ja uważam, że każdy z nas, który zostałby wezwany przez komisję śledczą, przed dziesiątą już by tam czekał, ponieważ został wezwany na godzinę dziesiątą. Nie siedziałby w telewizji, nie grałby sobie z instytucją, która jednak komisja została powołana większością w Sejmie, również posłowie PiSu za tą komisją głosowali, nie igrałby sobie w taki sposób. No to państwo nie może być słabe, bo jeśli będzie słabe wobec osób, które wydaje się, że są silne, no to gdzie my będziemy, gdzie, gdzie skończymy? Są pewne terminy, są procedury, jest, są przepisy prawa. Jeśli nam się prawo nie podoba, to dążymy, żeby większością zgodnie z konstytucją ją zmienić. Natomiast w tym wypadku sytuacja była bardzo jasna. Było jasne wezwanie i trzeba było się stawić i tyle. Jeśli sąd postanowi o tym, że trzeba będzie taki areszt prowadzić, to postanowi o tym sąd, nie politycy.
No właśnie, ale jednak, jednak ci politycy na samym początku zagłosują w sprawie przynajmniej uchylenia immunitetu i tutaj zapowiada się interesująca rozgrywka. Władysław Kosiniak-Kamysz, prezes P S L, uważa, że komisja powinna była jednak poczekać na Ziobrę i go przesłuchać. Powiedział też, że klub P S L będzie rozmawiał o sprawie zniesienia immunitetu. Czy wyobraża sobie pani taki wariant, w którym będzie głosowanie w sprawie zniesienia immunitetu Zbigniewa Ziobry i P S L wyłamie się i ostatecznie do aresztu w wyniku tego nie dojdzie?
Chciałam przypomnieć, że pani posłanka Sroka, która jest przewodniczącą komisji, została wyłoniona z rekomendacji Polskiego Stronnictwa Ludowego, więc jak rozumiem ma pełnię kompetencji od nich, aby podejmować jakieś decyzje, czy też kierować pracami komisji. Nie wyobrażam sobie, znaczy nie wyobrażam sobie, żeby zagłosować przeciwko odebraniu immunitetu, bo jak mówimy, głosujemy nie nad uwięzieniem albo jego brakiem, głosujemy tylko i wyłącznie nad tym, czy sąd będzie mógł rozstrzygnąć o, yy, i podjąć decyzję.
Czyli jest tu pewien zgrzyt.
Znaczy, nie możemy chronić polityków w takich sytuacjach, po prostu. Doskonale wiemy, jak wyglądało ostatnie osiem lat yy, i to sądy będą decydowały o tym, czy ktoś był winny, czy był niewinny. My, jako posłowie, posłanki koalicji rządzącej, musimy dać im do tego prawo.
Mamy telefon do naszego studia. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Michał z tej strony. Mam dwa pytania. Pierwsze, czy wystarczy czasu na rozliczenie poprzedniej władzy do końca kadencji tego Sejmu? I drugie, chciałbym wrócić do sprawy zamachu stanu i prokuratora, który został zawieszony, ale zakładając, że rozpoczął tą sprawę, czyli w swojej prywatnej interesie, czy jakkolwiek to można nazwać, zajmował się podczas pracy, za którą my płacimy. Czy nie powinien być pociągnięty do odpowiedzialności finansowej za każdą godzinę zmarnowaną na rzecz tej sprawy? Dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję. Kwestia prokuratora. Rozumiem, że zawieszenie związane również z postępowaniem dyscyplinarnym i wtedy będzie wszystko wyjaśnione, czy jakby zaangażował swój czas w, w ramach pieniędzy, które otrzymuje w ramach czasu pracy, jak są regulowane kwestie czasu pracy, czy to wszystko musi wyjaśnić postępowanie dyscyplinarne. Natomiast co do czasu rozliczenia uważam, że musimy to zrobić. Znaczy się, przynajmniej same akty oskarżenia muszą być postawione poszczególnym osobom przed końcem kadencji. Teraz widzimy też takie przyspieszenie, tak? I ten raport prokuratury, rozumiem, że ten ostatnie paręnaście miesięcy to był też czas na to, żeby po prostu dowody zebrać, przesłuchać świadków. No też poza rozliczeniami w prokuraturze dzielą się jeszcze inne wszystkie rzeczy, tak? Czyli to nie jest główny temat, którym prokuratorzy się zajmują.
Kampania prezydencka rozkręca się coraz mocniej. Na jaw wychodzą jednak niepokojące informacje na temat kandydata z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, czyli Karola Nawrockiego. Dotyczą one również kwestii pracowniczych. Kilka lat temu już ukazał się artykuł w Gazecie Wyborczej dotyczący tego, że księgowa Muzeum drugiej Wojny Światowej została zwolniona przez Karola Nawrockiego. Po ujawnieniu przez Karola Nawrockiego po prostu rzucił jej na stół zdjęcia z nielegalnej inwigilacji i wtedy została zwolniona. Dochodzą również informacje o tym, że kilka pań zaśmiało się na spotkaniu z Karolem Nawrockim i z tego powodu zostały zwolnione. Czy takie informacje o tym, jak Karol Nawrocki traktuje pracowników, może stać się przyczyną jego porażki?
Jestem przekonana, że Karol Nawrocki przegra te wybory z wielu powodów. Myślę, że ten element takiego bycia po prostu dobrym człowiekiem, dobrym pracodawcą z pewnością będzie wybrzmiewał, czy na spotkaniach, czy będzie jakby ciągnął się za nim przez kolejne miesiące kampanii wyborczej, ale on po prostu jest złym kandydatem. Prezentuje sobą wartości, które nigdy na powrót nie połączą Polski ze sobą. I faktem jest, że jeśli Karol Nawrocki został prezydentem, to rozliczenia, które obecnie trwają, chyba straciłyby na znaczeniu, bo po prostu chciałby uniewinniać każdą osobę, która tylko i wyłącznie zostałaby skazana za złamanie prawa, za kradzież, za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Znaczy jest to człowiek, który z pewnością nie będzie budował silnej Unii Europejskiej, nie będzie budował silnej Polski i nie będzie budował nas wspólnie jako narodu.
No właśnie, tak skojarzyło mi się jednak, że może, może jednak silną Polskę będzie budował, tylko może niekoniecznie w taki sposób, jak Koalicja Obywatelska by chciała. Mam tutaj na myśli tężyznę fizyczną, no bo jednak pan kandydat wielokrotnie się nie uchwalił, więc może jednak akurat, akurat ten jedna rzecz mogłaby być zachowana z tą silną Polską, ale
Jeśli wybieraliśmy, wybieralibyśmy trenera personalnego kraju, to myślę, że rzeczywiście miałby tutaj przewagę. Ale wybieramy prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, człowieka, który będzie odpowiadał za politykę między innymi zagraniczną, obronną, który będzie jakoś musiał funkcjonować w kraju, który naprawdę jest różnorodny, niezależnie od tego, że tą różnorodność ostatnimi laty chciano po prostu zabić. Który będzie odpowiadał za to, jakie ustawy są podpisywane i czy władza nie wykracza trochę poza ramy, które, które jej nałożyliśmy konstytucją. Na prezydencie spoczywa naprawdę ogromna odpowiedzialność.
media ujawniły, że Karol Nawrocki miał bardzo bogatą historię jeżdżenia po świecie jako szef instytucji. Pytanie, czy widzi Pani jakieś związki z polską historią pomiędzy na przykład R P A, Meksykiem, Uzbekistanem, Nową Zelandią? Czy brzmi to jak jakieś imponujące portfolio podróżowe?
Znaczy, jak w ogóle patrzę na dokonania, jeśli chodzi o I P N i pana Nawrockiego, to wydaje mi się, że stworzył sobie trochę takie biuro podróży połączone z hotelem. Tak? I próba tłumaczenia tego jakieś, że nie wiem, ćwiczył w tym hotelu, że to był kobiet, zupełnie się z tego nie, nie wytłumaczył. I może to się wydają małe rzeczy z punktu widzenia funkcjonowania państwa, tu kilkadziesiąt tysięcy, tam kilkaset tysięcy, ale to pokazuje, jak się rozumie państwo, jak można się uwłaszczyć na każdej instytucji, którą się zarządza. I tutaj takie uwłaszczenie nastąpiło. Miałem swój dwór, ktoś mi się nie podobał, zaśmiał się, był mi nieposłuszny, zwalniałem pracowników. Wykorzystywałem pomieszczenia hotelowe, nie wiem po co, nie wnikam. Jeździłem po świecie, bo mogłem. Czy to było właściwie merytorycznie? No tutaj po prostu każdy z nas będzie musiał to ocenić. Natomiast uwłaszczenie się instytucji nastąpiło. Więc jakim on będzie prezydentem? Znaczy, małe rzeczy naprawdę pokazują nam, jakimi jesteśmy ludźmi i widzimy, że w tym momencie do tej roli na pewno nie dorósł.